Jak to się mówi, hej, w internecie. Majówka, majówka. Witam wszystkich w kolejnej części, chyba trzeciej, programu pod tytułem Black on White, czyli rozmowa o wszystkim w czerni i bieli. Piękna scenografia, kwitną drzewa, piękne kwiaty. Tutaj pozwolę sobie na kadr kolorowy, mimo że to jest vlog black on white. Mam to szczęście, że od paru lat mieszkam poza aglomeracją miejską, pod miastem. No i tak jak zawsze było, jak mieszkałem jeszcze w mieście, majówka i właśnie ten okres, mamy 2 maja, kojarzyła się z wyjazdami poza miasto, całą familią, na tak zwane łono przyrody. Ja mam to szczęście, że od paru lat mieszkam właśnie poza miastem i tak naprawdę zjawisko majówki zatraciło jak gdyby u mnie znaczenie. Mogę z pełną świadomością i nieukrywanym szczęściem stwierdzić, że mam majówkę na co dzień. Nie muszę wyjeżdżać na majówkę. Majówka jest u mnie. Dzisiaj pogoda troszkę figla płata, bo jest bardzo zimny wiatr. Majowiczów jest bardzo mało. Z reguły jest tak, że tutaj na ten długi weekend zjeżdża bardzo, bardzo, bardzo dużo ludzi, rodzin całych na tak zwane majówki z grillami, z kiełbaskami, z wędkami i siedzą, jedzą i spędzają majówkę na świeżym powietrzu, nad wodą, w lesie, na łonie przyrody. Majówka, śmieciówka. No niestety najczęściej jest tak, że tuż po tym długim weekendzie, jak się spaceruje wzdłuż wody, czy w lesie, czy nad jeziorem, widzi się pozostałości. Niestety pomajówkowe w postaci ogromnej ilości śmieci, nieczystości, toreb plastikowych, opakowań, puszek po piwie, po napojach, już nie wspominając o butelkach po wódce i innych opakowaniach. Wszystko było fajnie, gdybyśmy sprzątali po sobie. I taka prośba, jeśli wyjeżdżacie poza miasto, aby wypocząć, naładować akumulatory zielenią i ciszą i przyrodą, dbajcie o nią, dbajmy o nią, po prostu nie śmiećmy, sprzątajmy to, co po sobie zostawiliśmy. Takich próśb w internecie i w prasie i wszędzie jest wiele. Ja się do nich również przychylam, więc proszę, dbajmy o to środowisko i dbajmy o przyrodę, abyśmy mogli co roku te majówki spędzać w czystości, ciesząc się pięknem przyrody. Taka moja rada. Tak mi się wydaje, że wyprowadzając się z miasta do tak zwanych sypialni podmiejskich, to jest droga w jedną stronę, bo nie wyobrażam sobie osobiście powrotu już do takiej sytuacji, żebym musiał mieszkać w centrum miasta zatłoczonego i zabieganego. Bardzo hałaśliwego. Choć tutaj też nie jest tak zupełnie cicho. Jest główna droga prowadząca na Kaszuby, więc odgłosy aut i samochodów są, ale to jest diametralnie coś innego niż w mieście. No i tak jak mówię, mam to szczęście, że majówkę mam tak naprawdę co weekend.
Bo ta cisza, woda, lasy i zieleń, przyroda jest na wyciągnięcie ręki. Tyle może paplaniny. No cóż, przejdę się jeszcze w parę miejsc interesujących, może nakręcę bez komentarza kilka ładnych ujęć majowych. Jeszcze jeden drobiazg. Pamiętajcie o kleszczach. Sprawdzajcie skórę po przyjściu do domu. Szczególnie mówię o uczulam rodziców małych dzieci. Ktoś tu sobie chyba ognisko chciał robić. Opalał to drzewo i tak się uformowało. Niesamowita jama. Proszę zobaczyć. No przykro, że tu ludzie ingerują, ale to drzewo formę ma niesłychaną, jak baobab jakiś pogięty. Zobaczcie. Coś pięknego. Taka wygięta gałąź. O. No ładnie to wygląda. Spacerowiczów troszkę jest, mimo chłodnego wiatru. Pieski na wybiegach. No i tak majówka się właśnie toczy. Jutro kolejne święto, 3 maja. Ktoś tu idzie. <laughs> Nakręcę psiaka. Labradorek.
Aha.
Majowy spacerek, fajnie.
To trzeba, nie?
Nakręcę pana psa. Będzie w internecie. <laughs> Ale mało, nie? Majowiczów, że tak powiem. Pogoda jest odstrasza trochę, nie?
No to ja wiem.
Ja z kamerą się wybrałem sobie pokręcić trochę. Mało jest, zawsze było więcej.
No na pewno.
Wiatr jest chłodny, nie?
No pogoda postraszyła, nie?
O, dokładnie.
Synoptycy.
Wszystkiego miłego.
Również.
No i żebyśmy sobie pogadali. A tu słuchajcie, zatopiona łódź. Na niej spinningowałem. A propos, słuchajcie, no już jest maj, także można spinningować. Wszystkich pasjonatów wędkarstwa spinningowego zachęcam już, bo teraz przez te 2 tygodnie, początek maja, to może się w wodzie dziać jakieś większe sztuki szczupaków, okoń, może i sandacz w czerwcu, także za spinningi, panowie. Ja również nie omieszkam chwycić za spinning, aczkolwiek no nie będę miał chyba czasu, bo już niedługo zaczynają się zawody i spławik i mucha, bardzo istotne i dużo tych startów się okazuje. I okręgówki, i eliminacje Grand Prix Polski. I tutaj w kole, także sporo zawodów. Może jakiś komercyjniak spławikowy, zobaczymy. Także nie wiem, czy będę miał czas teraz, ale na pewno jakiś film i trening spinningowy będzie, ponieważ jesienią też startuję w dyscyplinie spinningowej na Mistrzostwach Okręgowych. Zobaczymy. Plany są <clears throat> huczne, buńczuczne. Zobaczymy, jak to się wszystko rozwinie i na co czas pozwoli. Pozdrawiam jeszcze raz nad wody, majowo. No i cóż, przycupnąłem sobie na tym oto kamieniu filozoficznym. Nie, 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 nie bójcie się, nie będzie żadnej filozofii, ani wywodów tego typu. No cóż, czas się pożegnać. Tyle na dzisiaj w tym krótkim materiale. Dziękuję bardzo wszystkim, że chcieliście zobaczyć ten krótki felietonik do końca. Staram się pokazać tutaj troszeczkę przyrody, która jest blisko mojego miejsca zamieszkania. Wszystkim życzę również udanego weekendu majowego, pięknej pogody. Dbajmy o przyrodę, nie zaśmiecajmy jej, a będzie wszystko super. No cóż, jeszcze raz wszystkiego najlepszego. Dziękuję wszystkim subskrybentom, więc dzięki jeszcze raz wielkie i czekamy na następne 300. Choć, jak wspomnę, nie dlatego publikuję i kręcę filmy. Kręcę to na pamiątkę i kręcę to, bo lubię. Zawsze fascynował mnie obiektyw, zdjęcia czy kamera i możliwość dzielenia się z Wami tym, co mnie interesuje.
Dzielenia się spostrzeżeniami, swoimi opiniami na pewne tematy. No i tyle. Rozszerzajmy horyzonty, dbajmy o przyrodę, a będzie pięknie. Dobra, koniec tego gadania. Jeszcze raz dzięki za oglądanie. Zapraszam na następny odcinek z cyklu Black on White. Miłego weekendu i zdanej matury. Jeszcze raz wszystkiego najlepszego. Pozdrawiam i do zobaczenia w następnym programie. Hejka.